Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dzisiaj wracam do Warszawy i będę kontynuował spacer wraz z Michałem Wojciechowskim, opowiadając o naszych serialowych miejscach.
No patrz, nie jechały, to nie jechały.
Ja jeszcze, jeszcze nic, nic nie jechało, to nie jechało. Dobra, przejadą, zaraz będziemy mieli ten. Właśnie pochwaliłem, że mamy świetne warunki do nagrywania filmu, bo Warszawa o tej porze w sobotę jest nieco wyludniona, nie ma tak dużo pieszych, ale nie, nie można uniknąć tego, że czasami przejedzie samochód, także przepraszałem Państwa za tego typu niedogodności. Znajdujemy się na ulicy Mokotowskiej sześćdziesiąt pięć.
Odcinek Ślad rękawiczki. No, pod ten adres został wezwany, znaczy dostał informację Borewicz, który zawiadomił chłopaków z brygady. Trzech, trzech ich było, podjechali zwykłym polonezem, żeby złapać Rafała Wasyluka, który, o którym już o, o, opowiadaliśmy, o tym zaułku, co padał deszcz i on tak, dokładnie.
Tak, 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 tak. Na ulicy Widok, tam gdzie był ten kanał i tak dalej.
I tutaj właśnie ten adres, ta lokalizacja jest wyko- wykorzystana. Później sceny są kręcone już w środku. Tutaj jest też kręcone, co prawda nie możemy wejść, inna scena z rozkładu jazdy, gdzie wywiadowca, inwalida informuje Borewicza oraz Zupka, że osoby inkryminowane są na górze.
Czy to jest taki, taka osoba na kulach?
Tak.
Ja nie wiem, czy to nie jest aktor, który wystąpił w filmie e, przepraszam, czy tu biją.
To jest chyba Richter.
Ja to muszę sprawdzić. Ja tak sobie teraz rzucam, tak, ad hoc, ale e, nie, nie wykluczone. Muszę, muszę to sprawdzić.
I on ma da, da, dubbingowany głos przez aktora, który występuje w, na, w naszym serialu cztery razy.
Okej. A jeszcze jedno, Michał. Czy, o, bo wi- mamy scenę tutaj, gdzie widzimy tą bramę, tak? Ale widzimy też tutaj te podwórko, tak? W obu tych odcinkach, w obu odcinkach?
Podwórko, nie, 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 nie. Podwórko widzimy tylko i wyłącznie w rozkład jazdy, gdzie ten y, y, osoba, y, ten inwalida y, prosi o ogień.
Nie? Okej, dobra.
Y, skok rękawiczki jest tylko i wyłącznie tutaj. Mniej więcej tutaj w tym miejscu stał Polonez.
Okej. E, jeszcze jedna taka rzecz, co, za, <laughs> co zwróciłem uwagę. Proszę zwrócić, jak Państwo spojrzycie tutaj, tak, na tą bramę, to są kamery. Teraz monitoring jest powszechny. <laughs> I tak sobie pomyślałem, że w tamtych czasach, owszem, były kamery, one były gdzieś na skrzyżowaniach jakichś głównych i tak dalej, można było śledzić, bo to nawet się pojawia też w serialu.
Mamy to, mamy to właśnie pokazane właśnie w, odci- w odcinku y, Dziwny Wypadek.
Dokładnie. Tak, a tutaj proszę zobaczyć, jak teraz mają e, ludzie świata przestępczego e, Utrudnioną sytuację z racji właśnie tego, że wszędzie są rozstawione kamery i można później odtworzyć bieg zdarzeń e, sobie na spokoju e, gdzieś w jakimś takim, no nie wiem, czy to jest gdzieś do centrali, czy tutaj po prostu lokalnie zapisywane, ale potem można z dysku sobie to wszystko odtworzyć i obejrzeć.
No pewnie tak.
No to, e, korzystając z uprzejmości jednej pani, lokatorki tej kamienicy, udało nam się wejść na dziedziniec.
Tak.
No i jesteśmy urzeczeni, bo e, zaraz jeszcze powiemy tutaj o surowości tej drugiej strony.
Tutaj się czas zatrzymał. Od tego miejsca są kamery, to jest...
Tu wszystko jest, tu wszystko jest fajnie odnowione, tak? I to wszystko wygląda troszeczkę inaczej niż na filmie, choć widzimy właśnie to wejście i, i, i lewy fragment tutaj wierzei tej bramy.
Tak.
No co? Tutaj właśnie się spotykają z tym panem o kulach.
Tak, z tym, tak, z tym wywiadowcą i faktycznie spojrzałem, faktycznie ta osoba występuje, yy, występuje, yy, w, uwaga, yy, przepraszam, czy, czy to biją?
Przepraszam, że tobie sprawdziłeś już to, czyli się nie myliłem, bo tak z pamięci mi to jakoś się wysypało, jak mówiłeś.
Tak, właśnie, właśnie to pod, potwier-, po, potwierdziła mi się twarz. I to tak,
Jest taki pogłos charakterystyczny, zauważyłeś, jak rozmawiamy, to jest takie echo, bo to się tworzy taka naturalna studnia.
ale
Ja kocham takie klimaty, dlatego że ja jestem z Łodzi, tak? A w Łodzi to to jest po prostu nasz, że tak powiem, naturalny, naturalne otoczenie, tak? Szczególnie w Śródmieściu.
tak, piękne miejsce.
No, spójrzmy jeszcze tam na tą kamienicę z drugiej strony.
Idziemy dalej.
Rozglądamy się tutaj z Michałem z niedowierzaniem. No czas się zatrzymał, prawda?
Czas się za... Tak, taka Warszawa lat pięćdziesiątych? Czy może nawet wcześniej?
No, wiesz co, Warszawa lat y, y, wojennych, nawet może być albo przedwojennych. No można by było jakieś kadry albo i do powstania, albo do czasów zaraz powojennych, albo do czasów y, lat pięćdziesiątych, tak jak ty mówisz, powiedzmy Tyr, Leopard, Leopold Tyrmand tutaj sobie gdzieś przechodzi, <laughs> tak?
Nawet można siedemdziesiątych pociągnąć.
Można sobie to wyobrazić, także y, no dobrze, fajnie, że, <laughs> że w Warszawie są takie perełki w samym centrum Śródmieścia, tak?
To jest przecież paręset metrów od dworca centralnego.
Dokładnie, od Pałacu Kultury.
A wychodzimy na ulicę i mamy dwudziesty pierwszy wiek, a tutaj mamy połowę dwu, dwu, dwudziestego.
<laughs> Ale dobrze, dobrze, ja lubię takie, ja kocham te klimaty.
To, to teraz idziemy do przodu o dwadzieścia lat.
Ja ko... O, to dwadzieścia lat.
siedemdziesiąt, siedemdziesiąt.
Dobra, <laughs> niech, niech będzie, niech będzie. Pieczemy dwie pieczenie na jednym ogniu, bo ja ten materiał zamieszczę w dwóch filmach. W zero siedem zgłoś się, bo teraz z Michałem omawiamy ten serial, ale również w materiale dotyczącym serialu Tulipan. Ba-
Który materiał, który film Tulipan jest muzycznie połączony właśnie z zero siedem.
Chodzi ci o Waldemara Korzyńskiego?
Tak, i jest wykorzystany w odcinku Skok Śmierci, gdy Adam Kunce i Katarzyna Wen, Pani, pani Kasia, o może tak, bo zapomniałem nazwiska, siedzą w restauracji, piją kawę, rozmawiają na temat właśnie i, i, uczynków Adama Kunca, czyli, czyli Stra, Strasburgera, i w tle słychać siutę z, tu, z Tulipana, a Tulipan był nagrywany dwa lata później, czyli to było wykorzystane najpierw w zero siedem.
Mhm. Z Tulipana, no proszę. Aha, czyli już utwór powstał, tak, który został potem wykorzystany w Tulipanie.
Tak, dokładnie tak.
Jasne, fajne, no to bardzo dużo, bardzo ciekawostka.
Nic się nie zorientowali.
Zorientowali się. Złapali mnie na kłamstwie. Powiedziałam, że nie noszę kolczyków. Wtedy mnie pozdrowili od Marczewskiego.
Cholera. Dwie kawy panią proszę. Słuchaj, a jak, jak zareagowałeś, kiedy o mnie pytali?
Nie pytali o ciebie, Adam.
Wracając tutaj do tych kadrów, no to to jest chyba szósty odcinek, bodajże ostatni, gdzie Pola Raksa, która tam gra dziennikarkę przeprowadzającą wywiad, tam z Tulipanem, gdzie Tulipan, tak się pamiętacie Państwo, tam ubiera, tak trochę bym powiedział, no obciachowo, no nie wiem, nie bójmy się tego słowa, <laughs> obciachowo.
Szpanersko. Na tamte czasy szpanersko.
I tutaj akcja dzieje się w Krakowie, ale mamy bramę, widać wyraźnie, Mokotowska pięćdziesiąt siedem, czyli Warszawa. No tutaj sobie już realizatorzy nawet nie zadali specjalnie trudu, żeby to jakoś to tam zakrywać, czy jakoś coś zmieniać, tak? Akcję mamy w Krakowie, a widzimy tutaj y, sylwetkę pani Poli Raksy, która wchodzi y, do tej bramy.
A w przypadku zero siedem zgłoś się, jest to odcinek Bilet do Frankfurtu. Od tej strony wchodzi żona Krzysztofa Kalkowskiego do mecenasa Sadeckiego, który akurat, którego prosi o znalezienie jej męża, bo zaginął.
Mhm.
Mecenas Sadecki, dla przypomnienia, to jest ten od Wódka w godzinach pracy.
<laughs> A, tak, tak, tak. <laughs> Fajny dialog. No cóż, no to idziemy. Na Mokotowskie mamy jeszcze jedno miejsce, tak? Do, do odwiedzenia.
Tak.
No to idziemy. Chcę, wiesz, całą tutaj złapać z tym. Kolejny filmowy plener na ulicy Mokotowskiej.
Parę kroków dalej.
Parę kroków dalej, tak należy nadmienić. Ja tu wracam, tak? <laughs> Ja się śmieję z tego, bo Mokotowska była tak eksploatowana przez filmowców, że no one się te, no powtarzają się tak te plenery. Ja na pewno byłem tutaj z Asią Szyborską w momencie, kiedy robiłem materiał do Stawki Większej niż Życie. Nie powiem Państwu, który to był odcinek, którego odcinka dotyczył, dotyczyła ta nasza wizyta tutaj i nasza opowieść, ale jestem właśnie przekonany, że stąd właśnie chyba gestapowcy jacyś czy tego wyprowadzali kogoś aresztowanego, ale mogę coś tutaj konfabulować, także proszę mi, szczególnie stawkologów tutaj głęboko przepraszam, jeżeli się mylę.
A jeżeli chodzi o nasz serial, to
zero siedem zgłoś się. W odcinku Bilet do Frankfurtu zagrała Jolanta Czechowicz. Ja już mówię nazwiska, imiona bohaterów. Kazimierz Sitek, mecenas Sadecki oraz chyba pierwsza wspominany, wspominany
Porucznik Jaszczuk?
porucznik Jaszczuk, czyli Tłuk. A akurat czemu Tłuk? I to jest...
Ale tu to nie jest nazwisko, proszę Państwa.
Jerzy Rogalski dostał od reżysera Krzysztofa Szmagiera zadanie, że ma tak zagrać, <laughs> cytuję, to są słowa pana Jerzego, żeby nawet sąsiad tobie narobił na wycieraczkę. Czyli takie było założenie.
Żeby wzbudzić taką niechęć u widzów, tak, i tak dalej. No to jest niewdzięczna rola, taki przydział jakbym dostał, no to by <laughs> nie każdemu by się to udało, tak?
Ale po prostu no piękne, zagrał świetnie.
Zagrał świetnie, prawda?
Tutaj właśnie mecenas Sadecki zadaje Sitkowi pytanie i później pada to, to stwierdzenie, czy, czy pan na pytanie zawsze odpowiada pytaniem? Oni się tutaj w tej, w tej, w tej akurat bramie mijają, mhm, gdzie Jaszczuk wyprowadza Sitka, a przechodzi też mecenas Sadecki, a pani Czechowicz się tutaj gdzieś odkręca, żeby akurat nie być podejrzaną w tej sprawie.
No, trzeba przyznać, że tutaj architektura jest imponująca. Ale koniec naszych zachwytów.
Pie- pięknie. Idziemy dalej.
<laughs> Czas nas goni, idziemy dalej.
Tak.
<laughs> I kolejny mój comeback. Na, tym razem na Aleje Ujazdowskie. Tutaj róg Alei Ujazdowskich i ulicy Wilczej. Niedawno pokazywałem Państwu materiał przy okazji serialu Kariera Nikodema Dyzmy. Właśnie ten narożny budynek, taki okazały, ten biały, wystąpił w tym serialu. A teraz stoimy pod warszawskim Spatifem. Nie wiem, czy on jest aż tak bardzo sławny jak łódzki Spatif, bo łódzki Spatif zagrał w niezliczonej ilości filmów. No, a natomiast, no, Michale, co tutaj, jeśli chodzi o nasz serial zero siedem zgłoś się, widzimy?
To miejsce bierze udział w nagrywaniu odcinka Skok Śmierci. I tutaj przychodzi Borewicz, do, jest pokazany to jako dom aktora.
Yy, tutaj po, spotyka swojego kolegę ze studiów, który nie skończył prawa. Skończył przy okazji z kolegą jest jakaś pani. Bardzo piękna kobieta, grana przez Danutę Kowalską. Yy, I który tra- traktuje ją po prostu hamowato, bo tego nie można inaczej nazwać. Yy,
I co, porucznik Borewicz staje w jej obronie? Tutaj nie.
nie, po prostu tylko milczy, nie wie jak, jak się zachować w przypadku swojego ko- kolegi.
Aha. Czyli niezręczna sytuacja nastąpiła.
Niezręczna sytuacja. Tutaj też yy, występuje w tle, jest to rola pana Piotra Fro- Fronczewskiego, który nie mówi ani słowa, który siedzi przy stoliku z panią Walter.
Czyli rola nawet nie epizodyczna, tylko jako statysta, można było powiedzieć.
Tak, tutaj obok mieszkał też pan Krzysztof Szmagier. I z, z opowieści, które tutaj, <laughs> które tutaj do mnie doszły, to jak panu Krzy- Krzysztofowi brakowało jak, jakiegoś aktora, to przychodził tutaj, żeby ktoś zagrał drugoplanową rolę.
Daleko nie miał.
A tak, a tutaj yy, pani Danuta Kowalska gra znajomą Borewicza, tak ona jest opisana, ale jest y, też książka wy, wydana przez autorstwa Szmagiera, tam jest dwadzieścia jeden odcinków, każdy o, opisany coś jakby na przykład za zalążek scenariusza i tam pada, że pani Kowalska ma na imię Lilka.
Szybko mógł nabór tutaj zrobić. <laughs>
I ona gra też w drugim odcinku Ślady rękawiczki, o którym też wspominaliśmy. Tutaj jada yy, Borewicz, bo powiedział, że nie prowadzi domu, otworzył sobie kartę i filmowo on ma bardzo blisko, bo tylko półtora kilometra pieszo przez park od miejsca, od filmowego miejsca zamieszkania.
Od miejsca zamieszkania. Od filmowego miejsca zamieszkania, tak.
Tutaj sobie jada obiady.
Jak wspomnieliśmy o panu Krzysztofie Szmagierze, ja jeszcze nie mówiłem Michałowi, teraz mi to przyszło do głowy ten pomysł, to od razu się na, na gorąco podzielę z Państwem i z Michałem, że ja ten cykl tych, tych filmów o tym serialu rozpocząłem w Krakowie, na cmentarzu, gdzie pochowany jest pan Bronisław Cieślak. I tak pomyślałem, że taką fajną klamrą by było to, kiedy już skończymy kręcić ten materiał, żebyśmy ostatni nasz odcinek zamknęli właśnie na cmentarzu, bo chyba na Powązkach jest e, pan Krzysztof Szmagier pochowany.
Chyba tak.
No to udamy się na Powązki i tam... Na przy...
Chociaż Michale, ja bym chciał, żeby ten czas nastąpił bardzo późno.
Tak, no to jeszcze długo, długo, proszę Państwa, jeszcze będziemy Państwa troszeczkę tutaj do tego momentu męczyć <laughs> naszą obecnością i naszymi opowiastkami.
To idziemy dalej.